Nasz Dobrodzień ma dwa miasta partnerskie, Han i Czortków, leżący w Ukrainie. Wiadomo, że w Ukrainie toczy się wojna. Miasto partnerskie Czortków zwróciło się z prośbą o pomoc do nas i do drugiego miasta partnerskiego, do Zawadzkiego. A w Dobrodzieniu od lat działa Stowarzyszenie Dobrodzień Potrzebującym, którego część członków jest tutaj właśnie i to ci zakręceni ludzie zajęli się organizacją wszystkich potrzebnych artykułów i asortymentu,
Chodź, dochodzi do nas Klaudia, kolejny członek stowarzyszenia, chodź.
których życzyłby sobie Czortków dla wyposażenia internatu, przystosowania go dla 170 uchodźców ze wschodniej Ukrainy, którzy mogliby tam znaleźć nocleg, miejsce, no i żyć może bez bomb i nalotów.
Teraz chcę powiedzieć, że te panie tutaj zorganizowały właśnie tego tira z tym całym sprzętem, o którym tu powiedziała pani Bożena, swoimi rękami i jeszcze kilka osób, których tu nie było. Ja tylko jestem dodatkiem do tej całości. Chciałem bardzo pogratulować i podziękować i życzyć wszystkim w Czortkowie, żeby przetrwali te ciężkie chwile.
Powiedzmy może jeszcze, co jest w środku, co jest w tirze.
No Ania, powiedz, co jest w tirze. Ty wiesz najlepiej.
Łóżka, szafy, materace, pufy, pościel, kołdry, ojejku, szkło, pralki, mikrofalówki, czajniki elektryczne,
Naczynia.
Przepiękne pufy do siedzenia.
i medyczna pomoc również.
I wszystko dzięki dobrodzieńskiej społeczności, ludziom dobrej woli, którzy zawsze są otwarci z całej gminy, nie tylko z Dobrodzienia i z Zawadzkiego.
I to wszystko właśnie. Tak. Nie tylko z Dobrodzienia i nie tylko z gminy Dobrodzień, bo nawet z Lublińca ludzie przyjeżdżali.
I dzięki datkom z zagranicy, z Niemiec, w zasadzie wszyscy ci, którzy się włączyli w pomoc cierpiącym ludziom na Ukrainie.
Lentex. Włącz. Tak jest. Tak. A to, co nie zostało przyniesione, czy czego było za mało, ze stowarzyszenia, ze środków stowarzyszenia, które to środki też pochodzą z darów i z dobrego serca ludzi, zostało zakupione.
Serdecznie dziękujemy.
Także na przykład pralki jadą zupełnie nowe w opakowaniach. Mikrofalówki 30 sztuk jadą zupełnie nowe i wiele, wiele, tak, 100 łóżek, 100 materacy.
100 łóżek, materacy, szaf, stołów, stolików, krzeseł, lamp.
Nawet lampy.
I środki medyczne.
Tak, i oprócz właśnie tych wszystkich rzeczy do internatu, do adopcji, zaadoptowania internatu, są również środki medyczne, którymi to sprawami koordynował z naszą Anią pan Józef Włodarz, który tutaj bardzo,
Ja reprezentuję tylko.
To też jest, tak, jest członkiem stowarzyszenia.
tak, który się tutaj bardzo włączył w pomoc, szczególnie dla szpitala w Czortkowie.
Liczymy na to, że to nie będzie pierwszy i nie ostatni tir, tylko takich tirów z Dobrodzienia wyjedzie dzięki ludziom dobrej woli wiele. Pomocy jest naprawdę potrzebnych bardzo dużo.
Wszystkim serdecznie dziękujemy. Pozdrawiamy naszych partnerskich mieszkańców w Czortkowie. Trzymamy za Was ogromne kciuki, posyłamy Wam nasze serca wszystkie.
Tak, serduszka posyłamy, takie serduszka posyłamy do Czortkowa razem z uśmiechami z Dobrodzienia.
<laughs> Dokładnie takie, posyłamy serduszka.
Dziękujemy panu.
Dziękujemy.
Dziękujemy, pa.